5 najłagodniejszych psów. Oczywiście ta lista jest taka subiektywna, to jest takie moje spojrzenie na te najłagodniejsze psy. Pamiętajcie, że dużo zależy od wychowania, dużo zależy od tego środowiska, w którym są te psy, ale dzisiaj takie 5 propozycji bardzo łagodnych psów. I tak, są już materiały, gdzie mówię na przykład o 10 bardzo łagodnych psach. Chcecie tych psów więcej, zapraszam na tamte materiały. I zacznijmy od chodzącej łagodności. Od najspokojniejszego psa w mojej opinii, czyli Cavalier King Charles Spaniel. Pies do towarzystwa, pies, który jest niesamowicie ufny, łagodny, spokojny, zrównoważony, dla którego opiekunowie są najważniejsi, który uwielbia z nami przebywać. No, można powiedzieć, że dla niektórych pies idealny, jeśli potrzebujemy właśnie takiego spokojnego, łagodnego, milutkiego psa. I Cavalier jest w stanie nam to zapewnić. Jest to też pies inteligentny, pies chętny do nauki, pies, który uwielbia z nami przebywać i jeszcze raz trzeba podkreślić, że źle znosi samotność. To pies, który musi trafić do kogoś, kto zapewni mu odpowiednią dawkę swojej obecności, uwagi, zero izolacji, zero odstawiania na bok. Nie, to nie jest pies, który do takiej osoby może trafić. Więc jeśli ktoś szuka takiego super łagodnego psa, wręcz do przesady, ktoś chce mieć psa, który będzie psem naprawdę genialnym, jeśli chodzi o kontakty z tymi młodszymi, psa niedużych rozmiarów, to właśnie Cavalier King Charles Spaniel będzie idealnym psem dla niego. Nie tylko doskonałym psem do towarzystwa, psem rodzinnym, ale takim po prostu zwykłym psem do towarzystwa, psim przyjacielem. Ok, drugim psem jest Golden Retriever, czyli kolejna legenda, pies, który jest uważany jako jeden z najlepszych psów rodzinnych, chodząca łagodność, posłuszeństwo, pies, który, jak to często określam, jest idealny, jeśli chodzi o takie podejście do człowieka, do opiekunów, czyli zadowolony opiekun to dla niego jest najważniejsza rzecz na świecie. No, świetna sprawa. Dodatkowo oczywiście są to psy, które odznaczają się bardzo dużą inteligencją, posłuszeństwem, oddaniem, chęcią do współpracy z człowiekiem. No to jest doskonały też pies pracujący. Nie nadaje się na stróża, zbyt łagodny, dobrze dogaduje się z innymi zwierzętami. I oczywiście można by powiedzieć, że to chodząca łagodność, że to pies, który nie ma wad, ale oczywiście potrzebuje ruchu, potrzebuje zajęcia, co normalne. Do tego oczywiście też go trzeba wychować. Te psy, o których dzisiaj mówię, to nie są psy, których nie trzeba wychowywać, nie trzeba socjalizować z tym całym światem. Chociaż tutaj te warunki są spokojniejsze niż w wielu miejscach, gdzie ten pies będzie przebywał. Nie, każdego psa trzeba wychować, nad każdym psem trzeba panować i czy to będzie Cavalier King Charles Spaniel, czyli ten najłagodniejszy pies na świecie, czy jakiś Pitbull Terrier. Zawsze trzeba wychować i no, Dbać o tego psa w ten sposób, że on musi wiedzieć, jak się zachowywać. Okej, może spokojnie, to będzie w jednym z kolejnych tematów. Tutaj powiemy o tym, że jednak no niektórzy powinni się 10 razy zastanowić, zanim wybiorą psa, nad którym nie są w stanie zapanować, ani nie są w stanie zapewnić warunków, w których będzie bezpieczny dla niego, dla tych opiekunów i dla całego otoczenia. Ponieważ to otoczenie jest jeszcze ważniejsze. Ok. Golden Retriever to naprawdę świetny pies, tylko że potrzebuje ruchu, znowu potrzebuje, podobnie jak wszystkie psy na tej liście, bardzo dużo naszego czasu. To jest jeden z tych najważniejszych elementów, jeśli chodzi o te psy, żeby ten pies miał dużo czasu spędzonego z opiekunami. On zniesie oczywiście ten czas, kiedy jesteśmy w pracy, jeśli go tego nauczymy, ale jakieś przedłużające się nieobecności będą na niego negatywnie wpływać. Ok, jedźmy dalej, ponieważ o każdym z tych psów mówiłem wielokrotnie i mógłbym o nich mówić godzinami. Pudle. Tak, pudle, te niedoceniane, te negatywnie niekiedy oceniane psy, że no, jak ten pies może tak wyglądać, w rzeczywistości są doskonałymi psami. Psami, które mają korzenie w psach myśliwskich. To nadal pies, który może być psem myśliwskim. Łagodny, spokojny, zrównoważony, niesamowicie inteligentny, posłuszny. Im większy, tym bardziej posłuszny, przynajmniej tak wynika z mojego doświadczenia, że im większy pudel, tym bardziej. Pamiętajcie, że pudle potrafią być naprawdę duże. Pies, który uwielbia swoich opiekunów, jest łagodny, towarzyski względem wszystkich ludzi, też raczej nie nadaje się na stróża. Znowu jeszcze raz powtórzę, super inteligentny, chętny do nauki. No, to jest pies, którego możemy nauczyć dosłownie wszystkiego. I warto oczywiście to robić. Ten pudel naprawdę jest jednym z najinteligentniejszych psów na świecie. Podatnym na szkolenie, chętnym do szkolenia. Też nie nadaje się, jeszcze raz powtórzę, na stróża. Dogaduje się z innymi zwierzętami, doskonały kandydat na psa rodzinnego. Pudle niestety są bardzo niedoceniane. Następnie mamy owczarki szkockie długowłose, czyli legenda filmowa, bajkowa, serialowa, czyli popularna Lassie. Tak, owczarek szkocki długowłosy ma wiele z tych cech, które zostały pokazane w tych bajkach, filmach, serialach. Tak, to bardzo oddany, posłuszny pies, obdarzony niesamowicie dużą inteligencją, chętny do nauki. Jego naprawdę możemy nauczyć dosłownie wszystkiego, ale to też pies łagodny. Oczywiście tutaj pamiętajcie, że odmiana krótkowłosa jest o wiele trudniejsza, o wiele bardziej nastawiona na pracę.
i nie tak łagodna. No ale niektórzy chcą psa łagodnego, czyli odmianę długowłosą, inni chcą psa idealnego, jeśli chodzi o psy pracujące. Więc długowłosy będzie dzisiejszym bohaterem. Jeszcze raz, doskonały psi towarzysz. Co ciekawe, dosyć dobry stróż, jednak może nie obrońca, tylko stróż, on ostrzeże, tylko że ten łagodny, taki spokojny charakter powoduje, że jeśli chodzi o kontakty z ludźmi, może na początku będzie troszkę nieufny, no ale szybko mu przejdzie. To bardzo towarzyski i taki prosty w zapoznawaniu z innymi ludźmi pies. Oczywiście tu też dużo zależy od danego osobnika. Świetnie dogaduje się z najmłodszymi, potrzebuje dosyć dużo ruchu, to trzeba o tym pamiętać, lubi mieć jakieś zajęcie, też źle znosi samotność, też potrzebuje dużej ilości swoich opiekunów obok siebie. No i łagodny, spokojny, inteligentny, podatny na szkolenie, podatny na naukę, też może pracować. Kolejny idealny, łagodny pies. Na końcu, no ale to nie jest wcale najgorszy pies z tej listy, jest Labrador Retriever. Nie wiem czemu, ale na tej liście raczej są duże psy. Może Cavalier King Charles Spaniel jest tym psem najmniejszym, też niektóre odmiany pudli są malutkie, tutaj może tak to nazwijmy, malutkie i małe, ale tutaj jednak przeważają psy duże. No ale Labrador to też kolejna legenda. Nie tak łagodny, nie tak posłuszny jak Golden, tutaj Golden jest jednak wyjątkowy, ale nadal niesamowicie posłuszny, niesamowicie łagodny, towarzyski, przyjacielski, uwielbiający ludzi. Nie nadaje się na stróża, też potrzebuje sporo ruchu, też lubi się ubrudzić. Może nie aż tak posłuszny jak Golden, ale nadal bardzo posłuszny pies. Prosty w wychowaniu, ale nadal trzeba pamiętać, że to wychowanie, socjalizacja jest bardzo potrzebna. Bez tego ten pies nie nauczy się sam z siebie, jak ma się zachowywać. No, takich psów po prostu nie ma, o czym niestety wiele osób zapomina. Też bardzo inteligentny, ale o tym już mówiłem, więc Labrador to taka troszkę mniej łagodna wersja Goldena, tylko że to są zupełnie inne psy. Tylko że jeśli szukamy psa łagodnego, z którym raczej będziemy mogli prowadzić dosyć aktywne życie, to oprócz Goldena możemy wybrać też Labradora, który też potrzebuje ruchu, dużo naszej obecności, który potrzebuje zajęcia, dodatkowo jest doskonałym, w końcu mamy słoneczko, doskonałym psem, jeśli chodzi o pracę. Tak, labradory doskonale nadają się do wielu psich prac, co często jest wykorzystywane właśnie ze względu na to połączenie inteligencji, łagodności i chęci współpracy z człowiekiem. Więc 5 psów, o których można powiedzieć, że są bardzo, bardzo łagodne. Dodatkowo posiadają szereg innych cech, które czynią z nich bardzo fajne psy.
Pamiętajcie, że jeśli chcemy mieć psy pracujące, labrador, golden, a nawet owczarek szkocki doskonale się tu odnajdą. Chcemy mieć psy do towarzystwa, takie nieduże, mniejsze pudle, czy też cavalier King Charles Spaniel też się doskonale odnajdą. Chcemy stróża, no to tutaj jedynie owczarek szkocki. No, te pozostałe psy tu raczej w tym nie będą dobre. No ale wszystkie te psy będą doskonałymi psimi towarzyszami, przyjacielami, psami rodzinnymi. No tutaj jest naprawdę w ich przypadku to bardzo proste, ponieważ taki mają charakter, takie mają zachowanie, które je właśnie do tego, dzięki czemu w tym są takie dobre. Wiecie coś więcej o tych psach? Zapraszam do sekcji komentarzy. Dziękuję za to, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, że wspieracie ten kanał. Patronite, możliwość postawienia symbolicznej kawy. Bardzo Wam za to dziękuję. Zapraszam też na inne kanały, linki do nich są w opisie. Ciekawostki o zwierzętach to, tak jak sama nazwa wskazuje, pozostałe kanały tematyka inna, ale może Was coś zainteresuje. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam ponownie.